Dzień dobry, dzień dobry. Witam Państwa bardzo serdecznie na kanale GraNaKompa. Ja jestem pabellus, a to jest kolejny odcinek Drug Dealer Simulator dwa. Proszę Państwa, informowaliście mnie o tym, że jest już język polski wprowadzony do, e, do tego tytułu. No i tak, jak najbardziej jest, e, ale jest napisane, że częściowo. E, dobra, no to zobaczmy, jak to będzie, to częściowo, słuchajcie. Eee, czy coś w grafice mi się tu zmieniło? Eee, chyba nie. Dobrze. Kontynuujmy w takim razie, bo... Wybierz kartel, którego rozgrywkę chcesz... No przecież wiadomo, który. <laughs> Jeden mamy. No zobaczymy, co tutaj e, będzie można ogarnąć, jeżeli chodzi o kwestie związane tutaj teraz z przygotowaniami i tak dalej. Być może więcej zrozumiem, a może i nie. Na razie się ładuje. Na razie się właśnie ładuje. <laughs> No i tyle. Bunkier, widoczność, bezpieczeństwo, komfort, to już wiemy. Eee, bieżąca woda nie mamy, linii telefonicznej nie mamy, przestrzeń podręczna, dobra, coś tam mamy. Eee, dobra, hold tab, mm, dziennik. Czy my tutaj coś będziemy? Łańcuch produkcji, o! Krzak. Dobrze, sadzenie, ok, suszenie. No i dobrze, i mamy już jakieś tam, y, jakąś tam wiedzę. A gdzie się, kurczę, na misję patrzyło? Jasny gwincior, bo... Telefon? O! Mamy odwiedzić Lzano w jego biurze. No to teraz to już łatwiej będzie, kurczę. E, dalej. Mamy wyhodować więcej tych oto jakże przewspaniałych roślinek i mamy się przebrać. No to na spokojnie. E, czy to nie przypomina wam przypadkiem Eriksona? To ja pamiętam, że chyba takiego miałem kiedyś. E, dobra, może byśmy wyhodowali tutaj, zobaczmy, czy jak, jak tutaj... E, o. I teraz kolejka produkcji. Dobrze. Źródło wskaźników. My tutaj, o, mamy przestrzeń podręczna. Nasionko, nasionko indika. A nawóz? Nawóz też kiedyś gdzieś coś tam miałem, nie? Z tego co pamiętam. Yy, przestrzeń podręczna to jest to skąd... O, new S M S Suzana. Siema, potrzebowałbym... O, o. Yy, gdzieś tu, kurczę, miałem, słuchajcie, te nawozy. Gdzie to się wszystko podziało? Gdzie to wszystko jest? No miałem... Na, e, a, dobra, nawóz, okej. Przestrzeń podręczna. No to to jest. To, o co tu się rozchodzi. Ech, nawóz, ale to jakiś inny nawóz chyba jest, nie? Bo tutaj mamy taki nawóz płynny.
No dobrze, a gdybyśmy chcieli wytworzyć, wytwórz wybrany przepis. Ale oni twierdzą, że... Nie no, dziwne. Nie masz dość składników. O kurczę. To powiem szczerze, toście mnie zdziwili. Dobra, no nic. Może jeszcze nie możemy. Yy, albo ja nie umiem, raczej to drugie. Idziemy, słuchajcie, w takim wypadku ogarnąć to. Tę kwestię. Odwiedź Lzano w jego biurze. Otwórz to. Synu mój. Ale tak, no jest język polski, więc być może będzie to y, ciut, y, ciut lepiej. Y, gdzie jest Lzano? Tu jest Lzano. No dobra, no to trzeba grzać do niego. I hop. O ty! Toś taki żeś jest... <coughs> Cwaniaczek. Zaraz mi stamina się pewnie skończy. A jakby szybciej biegał. Ale może mi się wydawać tylko. No dobrze. Lzano, czy my dobrze biegniemy? Tak, dobrze biegniemy, elegancko, bardzo dobrze. No to biegnij dalej. Nie ociągaj się, synu. Wszyscy na ciebie liczymy. No dobra, jakiegoś emalia to mamy, albo to, nie, to es em es-a, tak? A, wszyscy potrzebują teraz tego <laughs> towaru. Eee, możemy tędy sobie lecieć. Czemu nie? Po krzokach, po krzokach. O, ale tutaj to... Hmm. Patrzcie, ile, ile osób potrzebuje teraz. Dobra, jak to daleko jeszcze do tego Lzano? O, to on by był chyba tu. <coughs> Sorki. <clears throat> Czy to jest to jego biuro? Czy tu jest jego biuro? Czy my dotarliśmy już? Hmm. No, to mi wygląda, że chyba jeszcze ciut dalej. To chyba nie tutaj, jak się tak przyjrzeć. O, patrzcie, przystanek autobusowy w takim miejscu. Ciekawe. Dobra. Gdzie ten Lzano niby ma to biuro? Bo teraz to już chyba... A no właśnie, czyli on jednak... Czyli on jednak tu. No dobrze. Się nalatam, ale przynajmniej poznam te wszystkie zakamarki w jakimś tam stopniu. Jak rozumiem, to to będzie to biuro. Hmm. No dobrze, wejdźmy, zobaczmy. Nie, nie wejdziemy, jednak nie zobaczymy. Kuźwa jego. Lezano, gdzie ty masz to biuro, ciulu? Na drodze masz? Które to będzie? Synu mój. Że to? Że to chatka? Wejdziesz ty tam w końcu.
No powiem wam tak, no kurde, nie wytrzymię ty. No nie wytrzymię, no. Odwiedź Lzano w jego biurze. Bardzo się staram, naprawdę. Ale to tak jakby... Nie no, to musi być jakoś gdzieś tutaj. Lzano! Głupi siusiaku. A! Się cholera. <coughs> Dzień dobry. Czy ty jesteś Lzano? Nie. Aha, okej.
All right, listen up. To officially deal and obtain clients on certain territories, you'll need influential guys like Lonzo here. They'll help you spread the word, gain new contacts, build your reputation, you know, that sort of thing.
Mm.
You have a new drug deal you want to start and offer, you come to them. You want to do anything influential in their territory, you come to them. That's how it works here. Keep your reputation high and territories will bear fruit. Remember that.
No okej, dobra. Yy, Lzano. Niech i tak będzie. Yy, I mamy podpowiedź. <laughs> Haha, tym razem po polandyjsku. By utworzyć popyt i pozyskać powracających klientów na terytorium, musisz korzystać z pomocy wpływowych ludzi jak Lzano. Pomogą ci w ekspansji i pozyskiwaniu kontaktów, ale będą również pobierać procent ze sprzedaży. No dobrze, no dobrze. Mm. No to dobra, czego ciulu chcesz?
Do I know you?
Znamy się? Hm. Jestem kolegą Markusa, miałem do ciebie przyjść.
Right, right. Nice to meet you, I guess. I'm Lanzo. If you want to do affaires dans l'archipel, you need to go through me. I will help you spread the word, but I'll take a percentage of your income. Questions?
Eee... Lzano, procent? Lanzo, kuźwa, co ja z tym Lzano? Lanzo.
Yes, fifteen percent for dealing on my territory. For now, at least.
Okej, czyli my mamy wstępnie mm, przynieść do niego towar i on, znaczy my mamy przynieść towar, on go wstępnie rozprowadzi, żeby ludzie obczaili, czym handlujemy, a potem my przejmujemy pałeczkę. Na ten moment on bierze piętnaście procent za jakiekolwiek sprzedaże na jego terenie. Jak popracujemy trochę, to, to może nam zejść, siur.
One more thing. I got your bureau, down the hall, on the left. Make yourself à l'aise.
Mhm.
Dobra, jeszcze jedna sprawa. Na końcu korytarzu po lewej znajdziesz pokój. Jest tam telefon, na którym możesz odsłuchać nagrane wiadomości. Jest też łóżko i te sprawy. Możesz się tam czasem kimnąć, jak będziesz w pobliżu. Tylko nie przyzwyczaję się za bardzo do mojej dobroci. No dobra. Mm, teraz tak. Twoja oferta. Eee, Marynia albo Amfunia. Dobrze, obecne saldo. No nie mamy nic, jak na razie. Dobrze, to to e, byśmy ogarnęli. Teraz tak, wchodząc w interakcję z miejscowościami, musisz brać pod uwagę swoją reputację. Wpływa ona na różne aspekty rozgrywki i trudność pracy na, na danym obszarze. No okej. Okay. Dobrze, niech i tak będzie. I on mówił o telefonie, tak? Gdzie ten telefon? Tutaj? Nie. Gdzie ten telefon jest, synu? Synu? A, tutaj. Ale ciekawe, co jest w tamtym pokoju.
Yeah, that place is a mess, but it's just for the time being. Always up a notch from that filthy bunker, though. Anyway, go out there, earn some money so you can move to a normal place of your own.
Mhm. No okej, czyli to jest... E... O, zostało ci może dwa gramy tej marychy. Yy, czyli to jest, słuchajcie, takie nasze tymczasowe biuro z jakimiś skrzynkami na owoce czy warzywa. No dobra. To teraz tak. Prze, yy, odsłuchajmy wiadomości. Markus.
Okay, man, you gotta get to that guy who knows a guy who can help you get us a normal crib. I know, I know, a lot of guys involved. So in the meantime, pick up the engine from repair so you can use our boat. Take some cash with you. Also, I'll need fifty K for those lab repairs, so you gotta go do some more sales. Out.
Mhm. Uzbieraj pieniądze na naprawę laboratorium. No to fajnie. Yy, odbierz naprawiony silnik do łodzi. W porządku. Pozyskaj informacje o dostępnych kryjówkach. Dobra. Yy, odwiedź botanika. Mhm. I, aha, odsłuchaj, a to już ukończyliśmy. I co teraz będzie? Yy, otwórzmy to biurko szefa, zobaczmy, co to jest. Aha. Dobra. Schowaj obiekt do magazynu. Yy, wolałbym tego nie rozwalić. A, takie rzeczy. No dobra, coś tam mamy. No dobrze, szanowni państwo. Wyłazimy z tego przybytku. Co gościu tutaj jeszcze ma? Kawusi nie zrobię. A już mnie intryguje, co tam jest. Heh. No dobrze. No dobrze, do widzenia. Było miło. I teraz tak.
Mamy tu... O! No dobra, mamy odwiedzić botanika, ale my już tu chyba byliśmy. Tutaj mamy odbierz naprawiony silnik do łodzi. Okej. Pozyskaj informacje o dostępnych kryjówkach i mamy uzbierać pieniądze na naprawę laboratorium. No dobra, w porządku. Ja myślę, że najpierw pójdziemy sobie tutaj do tego botanika. To by było gdzieś tam. I ogarniemy temat y, no, tej misji. Nie wiem, czy, czy ja dobrze biegnę tą ścieżką. Najwyżej gdzieś tam na przełaj znowu. Państwo wypowiadaliście się na temat tego, że jedynka i te dzielnice tam to, to, to była lepsza, lepsza opcja i, i po części podzielam wasze zdanie. Ale może i tu jakoś się rozkręcimy. Na razie to idzie jak po grudzie, natomiast no nie wiem, może pełna wersja okaże się już ta, ta finalna będzie taka super fajna. O, a tu się co dzieje się? Potencjalny klient na archipelagu. Mhm. Ja nie mam towaru. No dobrze, a nie, chyba tutaj nie byliśmy. Otwórzmy drzwi. Uu. O! No dobra, Elvin Garcia. No dobrze, no porozmawiajmy.
Do I know you?
Aha, Marcus send me.
<laughs> I have mistaken me for my brother. He's sitting over there.
Aha, no okej, dobra.
Come by when I restock.
Co sprzedajesz, synu?
I'm sure you can find something for yourself.
Aha, na razie nie masz jeszcze dostępu do tej postaci, kapuję. Czyli może jak Emilio Garcia. A może jak z nim pogadamy.
Do I know you?
No kuźwa, no Marcus send me, no.
Gotcha. You can buy seeds and other goodies from me. You can also talk to my twin brother. He sells lab equipment, you know.
Mhm, no okej.
Oh, hello. Now what do you need?
Eee, dobrze, I want to buy something. I co ty masz?
Goodbye, friend. Come back soon.
<clears throat> No dobrze, gościu ma <clears throat> tak, nasionko indika, nawóz, którego my teoretycznie potrzebujemy, a którego w praktyce nie mogę wsadzić. Co to jest? Nie wiem, co to jest wial. No dobra, tu jest jakaś ta y, pusta szklana rurka, czy fiolka. Jesus. A to jest co? Cannabis indica. dziesięć gram za dziewięć koła, tak? Mhm.
Zestaw do hydroponiki. O! To by się mogło przydać. Yy, ale na razie to może niekoniecznie. Zobaczmy, co ma ten ziomuś. O, i już jest odblokowane. Wow! No dobra. Co ty tu masz? Mały pojemnik, ok, średni pojemnik, duży pojemnik. Jakieś tanie te rzeczy są. To jest taca laboratoryjna. To stojak do suszenia. Tutaj zewnętrzny stojak do suszenia. E, fajna. To suszarka hybrydowa. To my taką mamy. A to sprzęt, specjalny sprzęt do hodowania małych roślin wyposażony w wentylację, oświetlenie i donicę. Mhm. Stelaż na rośliny. O. No dobrze. To szybkowar elektryczny i coś do, fermente- do fer- fermentacji, jakiś taki pojemnik. No dobra. Ja się za bardzo na tym, drodzy Państwo, nie znam. W sklepach meblowych możesz kupić meble lub sprzęt laboratoryjny. Zakupione przedmioty trafiają bezpośrednio do kolekcji mebli i mogą być potem użyte w trybie meblowania w dowolnej kryjówce. No i gitara. Eee, dobrze. Jak to stąd wyjść teraz? O Jezusie. Dobra, wyszliśmy, ale ciemno, jak nie powiem gdzie u kogo. Dobra, co my teraz byśmy potrzebowali tu zrobić? Hmm, początki fabularne. Okej, jest pozyskanie informacji o dostępnych kryjówkach. Mamy uzbierać... Aha, no ale mamy te pięćdziesiąt tysięcy na naprawę laboratorium. Mamy znaleźć przypadkowych klientów i zapracować na zaufanie Lanzo, nie Lzano. <laughs> A tu jeszcze jedno to. Aha. Mhm. Odbierz naprawiony silnik do łodzi za trzydzieści koła. A to mamy łódkę? Czy ja mogę pod... Włam się, patrzcie. Ale ukraść samochodu nie mogę. No dobra, no ta panienka patrzy, to ja może nie będę. A co to, to jest? Co, co to? Alpaka? Lama? Coś takiego. No nic, no przydałoby się wrócić jednak teraz do tej naszej e, tam kryjówki. Nawet dobrze biegnę. O, a przejedźmy się autobusem, zobaczmy. Szybka podróż. O! Aha, nie masz biletu. Kup bilet w sklepie. Kuźwa ty. Poważnie? No ja bym się chciał przejechać. No, yy... O, a co to jest? Znajdź przypadkowo. Dobra, dobra, ale tu jest General Store. Ja bym może tutaj pobiegł, ale to nie opłaca mi się w takim razie biletu kupować. O cholera.
Hey, see that blockade? It ain't there for the giggles. The locals set these around on roads and on borders of territories.
Dobra, niech miejscowe zbiry i gangi ustawiają blokady na kluczowych drogach i granicach terytorium.
Local bandits pay close attention to these crossings, sometimes even set out people to stand on the check. So look out. Before you earn a name in the area, I'd stick to boats for safety.
Mhm.
Transporting valuable or illegal stuff using roads is also risky, so keep that in mind.
Mhm. Pamiętaj, podróżowanie drogami po nieznanych obszarach może być ryzykowne. No dobra, no dobra, ciekawe. Czyli to są te blokady takie, tak? Okej. Lokalne zbiry. Gdzie ja jestem? Lecimy prosto. No, po, powiem tak, może, może być ciekawie, słuchajcie. Może być ciekawie. Czyli tutaj generalnie, y, jeżeli dobrze rozumiem, to nie policja będzie stanowiła dla nas problem, tylko konkurencja w sumie, tak? No, na to wygląda. Mamy, każą nam trzymać się łódek. Czy ja tam jestem? O, o, tu stamina to schodzi, to ja potrzebowałbym trochę więcej tej staminy. O, o. A co mu się... Co tu się zadziało? O ty synu mój. Taki słabowity jest? Że jak się... Że jak się straci staminę, to jego już tam prawie że kaput robi? O kurczę, no to nie wiedziałem, to powiem tak, no trzeba by uważać, nie? Heh, ciekawa sprawa. No dobra, to polecimy tak, żeby było dobrze, czyli tymi dechami tam, co żeśmy poprzednio e, się przedostali. No niesamowite. Czyli nie możemy za bardzo staminy tutaj tracić w takim wypadeczku. No dobrze, my, jeżeli mowa o pieniądzach, mamy pieniądze, mamy tam sto ileś tam tysięcy, my mamy uzbierać na naprawę laboratorium pięćdziesiąt koła. W związku z tym już możemy w sumie działać. Tylko teraz, czy do tego ziomusia tam musimy się zgłosić, który, który tam z nami jest? Czekajcie, bo to powinienem do góry pobiec. Jeszcze się uczę tutaj tych ścieżek wszystkich. Cały czas te, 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 taki czerwony ten jest odnośnie zdrowia. Hmm. No ja się kurna latam w tej grze, ja cię kręcę. Yy, wejdziemy, zapytamy tego ziomka. Dobra, zamknijmy może. Okej, Cartel progress successfully saved. Yy, Markusie.
How's it going? You got that cash already?
Skołowałeś ten hajs? Tak, ma, mam tutaj, proszę. O.
Excellent. That will do. I should be up and running with the production soon.
Świetnie.
Well done.
No i super.
Cool. Hang in there.
No dobra. Czyli tak, skołowaliśmy pieniądze, odwiedziliśmy tego Lanzo całego, teraz by trzeba było pomału rozpoczynać jakąś tam produkcję, bo klientela czeka, natomiast nie za bardzo rozumiem, jak to tutaj funkcjonuje. Że niby jest nawóz, ale tego nawozu niby nie ma. Crafting ingredient. I, aha, dobra, czekajcie, może to trzeba dopiero wykraftować. E, to jest co? Taca laboratoryjna, to nie, niekoniecznie. Tutaj komoda, to nie, też niekoniecznie. Jak tu kuźwa kraftować rzeczy? No? Jak ja mam nawóz wykraftować? Ciekawa sprawa. Jeżeli tu wejdę, crafting ingredient z mix of fertilizer and soil. Nie mam bladego pojęcia, jak to kuźwa zrobić, ale może Państwo y, pomożecie. Tymczasem ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za obejrzenie tego jakże uzależniającego odcinka. Zostawcie łapki w górę, zostawcie suby, sekcja komentarzy oczywiście jak zawsze należy do Was. Trzymajcie się i do zobaczenia. Pa, pa.